Moja przygoda ze szkłem zaczęła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku w Krośnieńskich Hutach Szkła na zakładzie numer jeden, najstarszym zakładzie, który powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Dzisiaj ten zakład już nie istnieje, tam jest centrum handlowe. Robiło się szkło wyłącznie ręcznie formowane, ale była specjalizacja, czyli hutnik, który robił kieliszki, całe jego życie zawodowe to robienie kieliszków. Mnie przypadł najtrudniejszy wyrób, bo taki sobie wybrałem, czyli wyroby wystrzygane. Po dwudziestu czterech latach pracy znudziłem się po prostu robieniem tych samych wyrobów. Postanowiłem stworzyć własne studio, gdzie mogę robić wyroby takie, jakie uważam za stosowne.
Ludzie, którzy u mnie pracują, a firma istnieje już dwudziesty drugi rok, to są moi uczniowie. Uczyłem wszystkich od zera, także mam z różnym wykształceniem hutników, ale dzisiaj to już są ludzie wysokiej klasy, jedni z najlepszych hutników na świecie. Założenie moje, czyli taka idea od początku była nie robienia do form. Tak jak w krośnieńskich hutach szkła hutnik bez formy nie wie, co ze szkłem zrobić, tak u mnie robi się wszystko bez użycia formy. Praca zespołowa, czyli tak jak jedna dłoń, pięć palców, każdy palec wie, do czego służy, tak hutnicy, zespół pięcio, sześcio czy ośmioosobowy wiedzą dokładnie, jaka czynność jest do wykonania. No w końcu te dwadzieścia dwa lata nauki swoje zrobiło.
Są takie prace, gdzie ja go wykonuję na gorąco i jest gotowy finalny wyrób, nie trzeba nic przy nim robić. Ale są takie, gdzie wymagają oszlifowania wyroby, stąd jest dział obróbki, gdzie na tak zwanych tarczach, szajbach, tak się to mówi od pokoleń, szajbach pracują szlifierze. Pierwszy etap to jest szlifowanie wstępne na krzemiku, na takim specjalnym piasku. Później jest fajnowanie na piaskowcu, na kamieniu i na koniec polerka na piance z pumeksem. Powstaje piękny, wyszlifowany, wypolerowany wyrób. Coraz więcej jest osób, kolekcjonerów, którzy zaczynają doceniać polskie szkło, bo przede wszystkim te ponad dziewięćdziesiąt procent wyrobów jedzie w świat. Ameryka czy kraje arabskie, do Arabii Saudyjskiej dla rodziny królewskiej robię szkło, no i Europa. W pojęciu Polaków słynne Murano, mają huty tam od tysiąc dwieście osiemdziesiątego roku już takim na wysokim poziomie. Kupują u mnie żabki, jaszczurki. Wielu Polaków jedzie do Wenecji, kupuje te wyroby tysiąc procent drożej i często mi zarzucają, że to zrobili Włosi, a nie ja. No to niestety jest tak. My jesteśmy narodem, gdzie cudze chwalimy, a swego jeszcze nie znamy.
Włosi nie życzą sobie mojego nazwiska na wyrobach. Ale z kolei już są firmy na przykład niemieckie, gdzie życzą sobie, żeby było moje nazwisko na każdej pracy. No w tym roku było takie fajne zamówienie z Wedla. Wiemy, czym Wedel jest i jak, jak dobre produkty mają, gdzie na każdym produkcie zażyczyli sobie, żeby na gorąco było odbite moje nazwisko. Już nieścieralne, takie, gdzie za tysiąc lat dosłownie będzie wiadomo, kto to robił. Uczę też i uczyłem w Los Angeles hutników, Meksykanów, w Północnej Karolinie studentów na uniwersytecie. Na przykład Amerykanie, oni chcą się fizycznie nauczyć robić szkło. Płacą dużo za swoje studia, ale chcą fizycznie formować. Umieć to zrobić. Czego brakuje naszym studentom, polskim studentom, gdzie ma tytuł artysty, ale nie umie trzymać piszczeli. Także jeszcze jest dużo do zrobienia. Ja próbuję apelować do, do polskich uczelni, żeby przyjeżdżali do mnie, uczyli się za darmo, bo ja nie biorę od Polaków żadnych pieniędzy, od studentów, tylko żeby chcieli pracować, żeby chcieli fizycznie się nauczyć. Piasek to jest główny surowiec do wytopu szkła. Do tego jeszcze no soda, bo soda przyspiesza wytop. Potrzeba około trzydzieści procent stłuczki też. Te składniki wystarczają na wytop szkła. Pozostałych nie podaję, bo każda firma ma swoje tajniki, swoje technologie. Tak jak kiedyś było w Czechach, gdzie topiarz, czyli technolog, który umiał wytopić jakiś kolor szkła do końca życia, nie zdradził tajników, huta została zamykana. Tak kiedyś to było przestrzegane. Miałem kiedyś tutaj też u siebie włoskiego mistrza, który mi mówił, jak karano za zdradę tajników wytopu szkła.
Gdy złapano takiego Włocha, który zdradził gdzieś tam za granicą, jak się topi szkło, jak się wyrabia szkło, to wbijano mu kryształowy sztylet w serce i łamano rękojeść. Mam spadkobierców, mam syna, który jest artystą, synowa już potrafi robić też ciekawe formy ze szkła. No, syn uczę go od czternastego roku życia, ma teraz trzydzieści już pięć lat skończone. Wystawy w Las Vegas, Sztokholmie, Frankfurcie, Paryżu, Birmingham, Mediolan, także jeździ po świecie i tak jak ojciec wraca zawsze do swojego rodzinnego miasta, do domu. No rzeczywistość jest taka właśnie, że, że tutaj trzeba cały czas pracować, trzeba cały czas robić, tworzyć nowe wyroby, żeby istnieć. Gdzieś tam za granicą byłoby dużo łatwiej. No ale ja jestem typem takim osiadłym Polaka, gdzie jadę w świat i zawsze wracam do Polski, do Rymanowa. To jest moja ojczyzna. Ja nie patrzę tylko pod kątem biznesu, że zrobić karierę, zrobić duże pieniądze, tylko żeby być tu, pracować dla Polski i to jest piękne. Wartości ponad finanse, ponad pieniądze. Tu na naszym terenie z dwudziestu hut zostały tylko cztery. No w tej chwili kolejne zakłady zostaną zamknięte na pewno przy tak drastycznych podwyżkach ceny gazu i prądu. To jest nie do przetrwania. Myślę, że tylko fanatycy tacy jak ja mogą dalej istnieć. Powstają tysiące wzorów, nie zatrudniam żadnych projektantów. Satysfakcja jest ogromna, no i to mnie motywuje do dalszej pracy.
Szkło to jest moje życie, także dopóki będę miał siły, będę pracował. Prędzej mi życia braknie jak pomysłów. O mnie wszyscy zapomną, ale szkło zostanie.